Jazda! Chcieli mnie zabić, a ja żyję dalej i się trzymam dobrze. Jazda. Nieśmiertelny. Niezniszczalny. Ja nie powiem, kto jest nietykalny. No?
Jakiś gościu cię na hulajce szukał.
Tak? Co mówił?
Mm, nie wiem, mówił o jakimś coś na K, nie wiem.
Tak?
Że chodzi jakiś gościu z kamerą czy coś, nie wiem.
Spoko, dzięki, że mówisz. Pozdro, żółwik. Narka. Widzicie, szukają mnie. On walizkę miał. On mówił tak. Ty mordzia. Jakiś ziomek na hulajce cię ściga. Poważnie, tak było. Ja spokojnie w Krakowie I R L-a zrobić nie mogę. Ja muszę do Warszawy jeździć już teraz. Albo do Katowic. Jazda!